Oglądasz dziesiątki filmów na YouTube, masz kilku mentorów, słuchasz paru osób po prostu, które mówią Ci o YouTubie, a tych informacji jest naprawdę tak dużo, że sama po prostu nie wiesz, za co się zabrać i jak to faktycznie ma wyglądać z tym YouTube'em. W dzisiejszym nagraniu postaram Ci się pokazać najważniejsze aspekty, na które musisz zwrócić uwagę i taki must have 10 przykazań prowadzenia kanału na YouTube. Zostań ze mną. Pierwsze przykazanie dotyczy tego, co często jest problemem początkujących na YouTube, a mianowicie to, że nagrywają dokładnie to, na co mają ochotę, totalnie nie patrząc na widzów. Bardziej siedzą w swojej głowie i myślą, że po prostu to, czego oni chcą, to co oni chcą nagrywać, to, o czym chcą mówić, to jest to, czego potrzebują Twoi widzowie. Musisz się przede wszystkim zastanowić, czego potrzebują widzowie, co oni faktycznie wpisują w wyszukiwarkę, jakim oni językiem mówią. Bądź uważny, uważna na właśnie potrzeby Twoich widzów, bo to oni oglądają Twoje filmy, to oni klikają w Twoje filmy. Zastanów się, o co faktycznie oni na starcie pytają, bo Ty możesz mieć ogrom bardzo duży wiedzy, tak? Natomiast mówisz może w sposób zbyt skomplikowany albo poruszasz tematy zbyt zaawansowane dla ludzi, którzy są na YouTubie, tak? Więc zacznij od tematów podstawowych i później stopniuj wiedzę, ale dostosuj to szczególnie do Twoich widzów. Pomogą Ci w tym narzędzia takie jak TubeBuddy, pomoże Ci Answer the Public, tak? Pomoże Ci także sprawdzanie tego, co robi Twoja konkurencja i jakie filmy działają u tej konkurencji najlepiej. Sprawdź, co działa, co ludzie oglądają. Uważaj na to, co chcą widzowie, bo od tego powinieneś wychodzić, aby Twój kanał rozwijał się skutecznie i jak najszybciej. Druga zasada jest równie ważna i powiem szczerze, że za każdym razem, kiedy ją złamałam, to bardzo srogo tego żałowałam i za każdym <laughs> razem trochę algorytm, trochę YouTube mnie karał za to, że tego nie robiłam. O czym mowa? O regularnych publikacjach. Regularne publikacje będą zależały od tego tak naprawdę, w jakiej niszy jesteś, tak? Jeżeli jesteś w gamingu, jesteś w lifestyle'u i tak dalej, no to wiadomo, tych publikacji, filmów poziomych będzie automatycznie więcej. Natomiast w branżach takich mocno edukacyjnych, biznesy online i tak dalej, tutaj często wystarczy ten jeden film w tygodniu i to jest taka optymalna ilość filmów, które powinniśmy produkować. Ni mniej, ni więcej tak naprawdę, bo jak produkujemy więcej, to zazwyczaj się wypalamy, jeżeli nie mamy zespołu ludzi, którzy nam w tym pomaga, a jeżeli produkujemy mniej, no to to już jest za rzadko, czyli regularność w tym wypadku to będzie raz w tygodniu. I bardzo mocno warto się tego trzymać, najlepiej trzymać się tego samego dnia, tej samej godziny w tygodniu i to przynosi wtedy najlepsze efekty. Ja za każdym razem, <laughs> kiedy miałam problem z publikacją regularną, to za każdym razem ten YouTube trochę z tymi zasięgami szalał i miałam tutaj problemy z filmami, tak? I czasami trwa to kilka filmów z rzędu, tak? Więc warto po prostu wziąć sobie to do serca i cała reszta pójdzie za tym, jakby dodasz jakość, dodasz całą resztę, ale regularnie publikuj. Nawet jeżeli to ma być krótki film, jeżeli on ma być delikatnie tylko zmontowany, nic tam się wielkiego nie dzieje, to pamiętaj o regularnej publikacji. Przykazanie trzecie to tworzenie angażujących tytułów i miniatur. Pamiętaj, że ten widz, jak Ty już mu produkujesz film, który jest dla niego ciekawy i interesujący, <laughs> musi jeszcze w niego kliknąć. I teraz na jakiej podstawie on klika? No on nie widzi Twojego filmu, widzi Twój film, jakby zewnętrzną jego otoczkę obok filmów konkurencji, czyli widzi miniatury konkurencji i widzi tytuły konkurencji. Twój tytuł i miniatura powinny być najbardziej angażujące, najbardziej chwytające za serce, może budzące jakieś emocje, tak? Pokazujące, że ten film spełni wymagania danego widza, tak? Czyli bardzo mocno skupiamy się na tych tytułach i miniaturach. Do miniatur najczęściej używany jest program Canva i tam jest naprawdę multum różnego rodzaju elementów, które Ci pomogą zrobić fajną miniaturę. Natomiast jeżeli chodzi o tytuły, to ja polecam zawsze sprawdzać tytuły z wtyczką TubeBuddy, do której link znajdziesz w opisie do tego filmu razem z instrukcją jej używania. Przykazanie czwarte, takie trochę nie w moim stylu, bo powiedziałabym, że lekko sprzętowe, a mianowicie zadbaj o dźwięk Twojego filmu. Bardzo mylne jest to, że skoro jesteśmy na platformie wideo i mamy tutaj YouTube'a, gdzie oglądamy filmy, to najważniejszy jest obraz. Otóż najlepszy obraz ze słabym dźwiękiem nie przekona widzów, tak? Jeżeli w tym momencie ja zacznę tutaj szurać sobie po mikrofonie włosami, to prawdopodobnie było to słychać i będziesz niezadowolona, tak? Z tego faktu. Jeżeli ja bym pozwoliła, przed chwilą szczekał mój pies i ja bym faktycznie cały czas gadała w momencie, kiedy ten pies szczeka, albo coś faktycznie głośnego się dzieje, co wyłapie mój mikrofon, w tym momencie nie dałabyś rady, nie miałabyś ochoty po prostu słuchać tego filmu dalej, tak? W związku z tym musimy sobie uświadomić, że dla widza dużo bardziej przeszkadzający jest słaby dźwięk niż słaba wartość wizualna, tak? Czyli jeżeli ja dzisiaj nagrywam w bardzo pochmurny dzień, jest super rano i powiem szczerze, nigdy o tej porze nie nagrywam i zobaczymy, dopiero jeszcze jestem bez okularów, więc jakby nie widzę do końca, czy ten obraz będzie super, dopiero potem sprawdzę. Jeżeli ten obraz nie będzie do końca igła, ale dźwięk będzie w porządku i nie będzie Ci dużo rzeczy przeszkadzało, to obejrzysz ten film. Jeżeli tutaj pojawią się szumy, bo na przykład nie wyłączyłabym klimatyzacji i tak dalej, i tak dalej, co też swoją drogą mi się zdarzało, no to w tym momencie dużo większe prawdopodobieństwo jest, że po prostu się kurzysz i Twoje uszy po prostu nie wytrzymają, stwierdzisz, nie oglądam tego filmu dalej. Więc zadbaj o dźwięk, zadbaj o to, żeby była cisza w pobliżu miejsca nagrywania. Jeżeli możesz, zaopatrz się także w mikrofon. To może być taki prosty mikrofon, jak używam ja, typu Boya, który kosztuje 100-200 zł, tak, w zależności od rodzaju.
Ale po prostu to może być też mikrofon w zestawie słuchawkowym, który posiadasz, ale zadbaj o ten dźwięk, sprawdź go wcześniej, nagraj kilka nagrań, zobacz sobie po prostu, posłuchaj, jak ten dźwięk wygląda, czy trzeba nad nim popracować i nad nim pracuj, żeby był coraz lepszy. Przykazanie piąte, czyli jedno z moich ulubionych, a mianowicie zaglądaj do statystyk. Jeżeli chodzi o statystyki, to one są na YouTubie fenomenalne. Moim zdaniem w porównaniu z innymi platformami, tutaj YouTube góruje. Dlaczego? Dlatego, że statystyki są bardzo mocno opisane, bardzo fajnie to wygląda w YouTube Studio, czyli w zapleczu Twojego filmu, szczególnie jeżeli wejdziesz na komputerze w te statystyki poszczególnych filmów. Ja tutaj nie mówię nawet o statystykach całego kanału, tylko statystyki każdego filmu z osobna. I tam zwracaj uwagę szczególnie na klikalność Twoich filmów, na zasięg, tak, na średni procent obejrzenia i te właśnie statystyki dają Ci informacje na przyszłość, co zmieniać w swoich filmach, co robić lepiej. Jeżeli Ty będziesz wykres średniego czasu oglądania, tak, średniej uwagi Twoich widzów, utrzymania uwagi Twoich widzów obserwować, będziesz widzieć, kiedy Twoi widzowie uciekają. Czy to jest początek, czy w środku powiedziałaś jakąś głupotę, tak? Czy po prostu w jakiś sposób się zachowujesz, może się rozgadujesz, może stosujesz intro, którego nie polecam, tak? I wtedy uciekają Ci widzowie albo przewijają film dalej i jakby ucieka Ci średni procent obejrzenia, tak? Oglądaj statystyki, badaj to, co działa i wdrażaj w kolejnych filmach. Przykazanie siódme, optymalizuj SEO. Co to jest SEO? SEO jest to korelacja między tytułem, opisem a tagami, na YouTubie szczególnie. Tak? W związku z czym staraj się słowa, frazy kluczowe, tagi mieszać w tych trzech miejscach na tyle, żeby po prostu te wyniki były jak najlepsze, żeby metadane były jak najlepszej jakości, czyli właśnie ten tytuł, opis i tagi, tak? Ponieważ to one wpływają na to, w jaki sposób algorytm, w jaki sposób te komputery, tak, czytają Twój film. One po prostu go, zanim go obejrzą, tak, bo już też wiadomo, sztuczna inteligencja jest taka technologia, natomiast zanim go obejrzą, niech po prostu ta Twoja praca włożona w SEO zostanie zauważona i algorytm po prostu będzie wiedział, o czym jest Twój film i komu może go pokazać, z jakim widzem sparować takie wideo, tak? Więc te SEO jest bardzo ważne i w jaki sposób można pracować nad tym SEO. Można to robić samodzielnie, tak? Stosując frazy kluczowe i je po prostu z nich korzystając, ale można również skorzystać znowu ze wtyczki TubeBuddy i ona ma taką funkcję w wersji płatnej jak SEO Studio, które bardzo fajnie w kilku naprawdę kliknięciach pomaga nam te SEO ustawić. Powtarzam, linki znajdziesz w opisie. Przykazanie siódme. Nie ignoruj widzów, wchodź z nimi w interakcję, tak?
I ja wiem, że im więcej tych filmów, tym nie zawsze łatwo jest odpowiadać bezpośrednio od razu na wszystkie komentarze i tak dalej. Natomiast fajnie jest faktycznie na te komentarze odpowiadać i też je analizować, tak? Bo jeżeli my wiemy, co mówią do nas widzowie w komentarzach, czego oni potrzebują, jakie oni pytania zadają, no to w tym momencie możemy to też zastosować w kolejnych filmach. Swoją drogą, odpowiedź na komentarz, nie wiem jak Ty, ale jak ja zawsze pisałam jakiś komentarz na YouTubie, to byłoby mi strasznie miło, jak po prostu dany twórca mi odpisywał, więc wraz z wzrostem kanału jest to coraz trudniejsze, natomiast jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Oczywiście w filmie możesz też zachęcać do interakcji, do zostawiania komentarzy, lajków czy subskrypcji, natomiast tutaj ja bym uważała, jeżeli chodzi o subskrypcję, to ja akurat do nich zazwyczaj nie namawiam, a jak już to robię, to na końcu, bo uważam, że jeżeli ktoś będzie widział wartość w danym filmie, na przykład w tym, to po prostu zasubskrybuje, bo stwierdzi, że tak, chce z nią dalej tego YouTube'a się uczyć, tak? Natomiast jeżeli chodzi o lajki, to możesz w szybki sposób poprosić o lajka, mówiąc na przykład, jeżeli do tej pory to wideo Ci pomogło, zostaw mi lajka pod tym filmem, tak? I to nie było jakieś takie intruzywne, nie wymaga jakby oświadczeń, tak, jakimi można nazwać subskrypcję. Po prostu jest to szybkie kliknięcie, tak? Więc tutaj jeszcze to jest ok. Jeżeli chodzi o komentarze, to ja zazwyczaj po prostu nawiązuję do tego, co mówię. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy mieliście takie doświadczenie, co o tym myślicie, nie? Ale to też nie co chwilę. Zachęcamy ludzi do tego, żeby po prostu się angażowali, ale też nie przesadzamy z tym zanadto. Kolejna rzecz to korzystanie z aktualnych trendów, tak? Jeżeli widzisz, że coś jest trendujące na YouTubie w Twojej niszy, no to oczywiście się za to bierzemy, wkładamy do tego swoją osobowość, swoje spostrzeżenia i jedziemy z tym tematem. Ja często pokazuję Wam na przykład nowinki na YouTubie, które się pojawiają, bo wiem, że niewiele osób na polskim YouTubie to robi i ja lubię, że tak powiem, Wam pewne rzeczy pokazać. Nie zawsze z nich korzystacie, ale jednak myślę, że warto czasami Wam o tym powiedzieć. Jeżeli na przykład jest jakaś sytuacja związana z popkulturą, czy z polityką i tak dalej i Wasza nisza jakby jest powiązana i możecie się do tego odnieść i nawiązać, no to w tym momencie jak najbardziej trzeba to robić, bo nigdy nie wiesz, czy te kolejne wideo, w którym właśnie wykorzystujesz ten dobry moment, ten momentum takie, czy nie okaże się tym, które pociągnie cały kanał do góry. Przykazanie numer 9 to korzystanie z dodatkowych funkcji YouTube'a, takich jak playlisty czy ekrany końcowe. Korzystanie z tych funkcji pozwala Ci na wydłużenie czasu oglądania Twoich filmów i tak naprawdę sesji oglądania. Bo jeżeli na przykład zastosujesz ekrany końcowe na końcu swoich filmów i będziesz zachęcać do tego pod koniec filmu, aby obejrzeć na przykład poprzednie nagranie, które gdzieś tam tematycznie powinno się łączyć z tym kolejnym, tak? No to w tym momencie ludzie obejrzą nie tylko ten dzisiejszy film z 10 przykazaniami, ale obejrzą też poprzedni, w którym mówiłam o sztucznej inteligencji na przykład, nie?
Więc to już ten czas oglądania Ci wydłuża. I załóżmy, teraz możesz także użyć playlist, czyli nawet na ten ekran końcowy możesz dać playlistę i to pozwala Ci ten czas oglądania wydłużyć jeszcze bardziej, bo takiej osobie nie wyświetli się tylko ten jeden film, który polecasz, ale wyświetli się ten film, a po prawej stronie ekranu wyświetli mu się reszta playlisty. Jest dużo większa szansa, że ta osoba zostanie z Tobą, bo trochę dominujesz cały obraz YouTube'a, na który patrzy Twój widz i sugerujesz mu kolejne filmy do obejrzenia, więc stosuj funkcję na YouTubie. YouTube to lubi, ale one też często właśnie pomagają Ci w tym, aby tego czasu oglądania na Twoim kanale było jeszcze więcej. I ostatnie przykazanie, dziesiąte, czyli ucz się na swoich błędach, wyciągaj wnioski i sprawiaj, żeby każde kolejne wideo było przynajmniej o 1% lepsze od poprzedniego. Jeżeli Ty będziesz się obrażać na YouTube'a, dlatego że masz mało wyświetleń, któryś film gorzej Ci poszedł, to w tym momencie nie dotrzesz do tego filmu za 2-3 filmy, który pomoże Twojemu kanałowi urosnąć dzisiaj czy w przyszłości, bo na przykład będzie tygodniami i latami po prostu zbierać wyświetlenia, tak? Więc nie obrażaj się, zaglądaj statystyki, wyciągaj wnioski, patrz na kilka ostatnich swoich filmów, zobacz, które tematy najlepiej działają i idź dalej. Badaj, co robi konkurencja, co się dzieje na YouTubie, tak? Badaj, co się dzieje w Twojej niszy, w Twojej branży, szukaj fajnych tematów, a jednocześnie poprawiaj te rzeczy takie wewnętrzne, jeżeli chodzi o film. Twój skrypt, Twoje utrzymanie uwagi odbiorców, może to, w jaki sposób mówisz, tak? Może trochę montaż. Cały czas staraj się coś ulepszać. Niech to będzie jeden element w każdym filmie, który postarasz się ulepszyć, aby kolejny film był 1% lepszy i dzięki temu Twoje filmy będą coraz fajniejsze. A jeżeli do ulepszania swoich filmów zaczynasz używać sztucznej inteligencji i obawiasz się, że YouTube może zdjąć Twoje filmy albo możesz dostać jakiegoś bana, to koniecznie zobacz poprzednie wideo, bo to w nim opowiadam o tym, jak zaznaczać treści modyfikowane bądź nie przez sztuczną inteligencję w Twoich filmach na YouTube. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!